Go!
Dzień dobry, dzień dobry.
Musisz się ładnie tutaj przesunąć bliżej, będzie cię lepiej widać.
Tak, witamy Was bardzo serdecznie. Witamy.
Zdrówko.
Jak co tydzień w poniedziałek o 10:00. Ostatnio tylko nie było o 10:00, było za to w czwartek o 10:00, dlatego że byliśmy w Warszawie. Ja jestem dzisiaj. Witam Was bardzo serdecznie i jest ze mną Bartosz.
Cześć, dzień dobry.
Pierwszy raz.
Bardzo mi miło.
<laughs> Tak.
Nie mam tremy.
Nie masz?
Nie.
Będziemy częściej razem, dlatego że chcemy mówić o tym, jak wartościowe jest życie ogólnie i jak można zmienić swoje życie na tym profilu. Witaj Andrzeju, witaj Alu. Proszę powiedzcie tylko, czy nas widać i czy nas słychać, bo mamy mikrofonik tutaj.
To się tak ładnie odbywa.
Tak, i chcieliśmy właśnie zapytać się, czy nas widać i czy nas słychać.
Ale fajnie.
Możecie dać znać? Bardzo byśmy byli wdzięczni.
Będę to ruszał także.
Tak?
No, to możesz tak tutaj położyć obok.
To będę trzymać to ładnie.
Tak? A nie może być na ziemi? A testowałaś już to? Wcześniej? Nie. No dobra.
<laughs> Testowałam. Dobrze, kochani, dzisiaj w ten świąteczny czas, bo jeszcze mamy święta, chcieliśmy porozmawiać na temat tego, o czasie.
Tak. Taki piękny post wrzuciłem dzisiaj od rana, że to właśnie ten czas jest najcenniejszą walutą, którą możemy wydać. I tak jak ty wczoraj też znalazłaś lekarza chyba jakiegoś, tak? Taki fajną rolkę, że poświęcamy ten swój czas na gonienie w kierunku jakiejś tam swojej kariery, żeby zapewnić ten byt sobie i rodzinie. Naprawdę jest taka, że najwięcej tych korzyści, szczęścia i radości czerpiemy w momencie, kiedy spędzamy właśnie czas z tą naszą rodziną, a nie w tej pracy. I pod koniec tego naszego życia można w książkach wielu przeczytać ludzi, którzy odnieśli dość duży sukces w życiu. No tak naprawdę najcenniejszą <laughs> walutą jest ten czas, który spędzamy z najbliższymi, a nie te pieniądze, które wielkie, czy tam te kariery, które po prostu prowadzimy, nie? Dlatego czy nie warto byłoby zrobić w życiu coś, co może pozwoliłoby nam zdecydowanie więcej tego czasu spędzać z rodziną i spędzać na tym, co lubimy robić, a nie co musimy robić. No bo okazuje się, że w większości przypadkach w życiu to budzik jest naszym szefem i musimy ruszyć do tej pracy codziennie o tej 7:00. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota też najczęściej. Ale są ludzie na świecie, którzy doszli do tego, że no nie muszą już gnać do pracy, tylko mają ten dochód. I o tym też chcemy mówić, chcemy to pokazywać. Dlatego też zapraszamy na wieczór dzisiaj na 20.
Tak, słuchajcie, bo oprócz tego, że dzisiaj jest live tutaj, w każdy poniedziałek jest live o 10, to o 20 jest również live na temat właśnie możliwości, które są na świecie i bardzo często o nich nie wiemy, że one są, bo ktoś musi nam pokazać te możliwości, żebyśmy mogli w ogóle się zainteresować czymkolwiek innym, oprócz takiej zwykłej, tradycyjnej pracy. No bo jeżeli nam ktoś tego nie pokaże, no to tak naprawdę nigdy nie zobaczymy, że jest coś innego. To tak samo jak Ty, Bartosz, na przykład wchodzisz do lodówki. Dzisiaj rano też byłeś w lodówce.
Byłem.
I jeżeli Ty mi tego nie pokazałbyś, że wchodzisz do zimnej lodówki, to ja bym nigdy nie wiedziała, że ludzie mogą wchodzić do lodówki, słuchajcie, nie?
I co w ogóle może dać, nie? Jakie to ma pozytywne aspekty na poziom naszego zadowolenia, chęci do działania, czy właśnie przezwyciężania siebie i poszukiwania też takich jakby nowych rzeczy w życiu, które mogłyby dać wzrost tego, co nie mamy na tą chwilę. Nie?
No dobra, no to powiedz tak, no bo ktoś musi nam pokazać te inne możliwości finansowe, że to nie tylko praca, ale można coś robić inaczej. A co, jak Ty mi pokazałeś tą lodówkę, że Ty wchodzisz do tej lodówki, to co ta lodówka na przykład daje? Czy mógłbyś podzielić się, co ta lodówka daje?
No pierwsza rzecz to jest to, że wyrabiamy sobie jakąś rutynę, jakiś nawyk, który jest codziennością, który pozwala wykroczyć poza strefę komfortu, bo do tego kompletnie nie idzie się przyzwyczaić, na jakimkolwiek etapie się jest korzystania z tego zimna. To zawsze jest bodziec, który daje po prostu szczał taki energetyczny od razu. No i on też uruchamia później jakby naszą chęć na zauważenie kolejnych jakby aspektów rzeczy, z których możemy dodatkowo sobie korzystać, jak chociażby wczesne wstawanie, czy właśnie rytm okołodobowy, czy jakby uczenie się nowych rzeczy, wprowadzanie z cytrynką, popijanie sobie codziennie. Mi to daje to, że mogę w pewien sposób zadbać o swoje codzienne rutyny.
Czekaj, bo się coś zawiesiło.
Nie, jest okej.
Aha, zawiesiło się coś chyba.
Zadbać o swoje codzienne rutyny. Mam pewien plan poranny, który realizuję po prostu dzień w dzień, który daje mi później na przestrzeni całego tygodnia, miesiąca czy pół roku zauważalną umiejętność może nie. Zauważalne jest to, że ja posiadam w ciągu dnia po prostu większą ilość energii, nie? Że po prostu coraz więcej jakby mogę sobie też przesiedzieć w tym rodzie, że moja odporność się zwiększa, że moja odporność na zimne temperatury się zwiększa, że moja chęć poznawania jakby kolejnych aspektów tego zdrowego życia jest większa, że moja chęć podjadania jakichś tam słodkich rzeczy jest znowu mniejsza, nie? No bo ten poziom dopaminy dzięki temu zimnu się jakby ustabilizuje.
Dobra, bo już idziemy w kierunku zdrowia. Poczekaj.
Ciśniemy, tak.
Tak, ale dobra, no bo mówisz ta lodówka właśnie, że ona daje te inne możliwości. I teraz jak to przełożyć właśnie na Na ten czas, który my tracimy i na to, że my chodzimy do tej pracy od poniedziałku do piątku albo od poniedziałku do soboty, a możemy robić coś innego na przykład.
A możemy robić coś innego. No bo jeśli nie poznalibyśmy tego lodu, no to nie wiedzielibyśmy, jakie on pozytywne aspekty daje. Ktoś nam może o tym opowiadać i mówić, jakie to jest super, tak jak ja, bo ja już to wszystko wiem. No ale dopóki sami nie sprawdzimy i nie spróbujemy, no to nie jesteśmy w stanie odkryć tych wszystkich korzyści, nie? No i tak samo jeśli chodzi o jakikolwiek temat w życiu. Jeśli jesteśmy, bardzo mocno się czegoś kurczowo trzymamy, no bo cały ten system światowy nas czegoś tam nauczył, z pokolenia na pokolenie jesteśmy uczeni pewnych rzeczy, czyli często jest tak, że jak wychowaliśmy się w rodzinie, która pracuje na etacie, no to ta rodzina, chcąc dla nas dobrze, uczy nas tego pracowania na etacie. Jeśli wychowaliśmy się w rodzinie przedsiębiorczej, no to ta rodzina, chcąc dla nas dobrze, chce nam przekazać tę firmę, żebyśmy dalej po prostu funkcjonowali na tym odpowiednim poziomie, nie? No i no mamy taką nieumiejętność i raczej mało chęci do tego, żeby te nowe rzeczy odkrywać, nie?
Odkrywać. Mhm.
I dopóki faktycznie no nie dostaniemy w życiu takiego bodźca, że należałoby coś zmienić, no to ciężko nam chwycić czy sięgnąć po jakąś nową możliwość. No ale tak jak mówię, jak ja bym lodu nie poznał, no to bym nie wiedział, że jest inny kierunek, nie? Jakbym też nie poznał innych możliwości biznesowych, które są na rynku, no to też bym nie wiedział, że jest inny kierunek, nie?
Mhm.
No dlatego zachęcam serdecznie w jakimkolwiek aspekcie życia, nie?
Się rozwijać.
Żeby się rozwijać, żeby może posłuchać osób, które już korzystają z danego rozwiązania, tak?
Cześć, Artur.
No idziemy, chcemy się nauczyć angielskiego, no to idziemy do osoby, która się uczy angielski, która dobrze uczy angielski, nie? Chcemy się nauczyć kopać lewą nogą, nie? No to idziemy na trening piłkarski, to jest takie bardzo naturalne, nie? Także warto, czy w aspekcie zdrowia, czy w aspekcie biznesu, może posłuchać ludzi, którzy mają już to i mówią o tym szeroko, co my byśmy chcieli mieć i po prostu samemu sprawdzić temat, nie? Wejść do tego lodu i faktycznie zobaczyć, czy to jest coś dla nas. Nie?
Aha. Dobra, i w kontekście teraz czasu, bo mówiliśmy właśnie o tym, że czas jest najcenniejszy, no to tak jak powiedziałeś właśnie, że na samym początku, że ludzie chodzą do tej pracy i robią to cały czas bez przerwy i robimy to, no bo musimy to robić, a są inne możliwości i musi nam to ktoś pokazać. Natomiast pewna pielęgniarka bodajże z Australii, ona zrobiła takie badania, ponieważ pracowała w hospicjum i przy osobach, które umierały, i ona się pytała tych pacjentów, którzy umierali, czego najbardziej żałują w swoim życiu. <clears throat> I słuchajcie, i tam nigdy nie padło stwierdzenie, że oni żałują, że więcej nie pracowali. Nigdy nie było czegoś takiego. Tylko wiecie, czego ludzie najbardziej żałują w swoim życiu? No bo ten czas minął. Oni już leżą teraz na łożu śmierci i wiedzą, że nie mają odwrotu, że po prostu to już jest koniec. I patrząc na swoje życie wstecz, to tak jak Bartosz mówiłeś na początku, żeby spędzać ten czas z rodziną, z najbliższymi, żeby te swoje pasje rozwijać też, żeby robić dobre rzeczy dla innych, żeby dzielić się tym, co możemy, no to oni właśnie mówili, że jedną z podstawowych rzeczy, które bardzo żałowali, to to, że nie spędzali właśnie więcej czasu z rodziną i z najbliższymi. To była pierwsza rzecz. Druga rzecz, o której też bardzo mi to dało do myślenia, oni za każdym razem mówili, że nie myśleliby tak o tym i nie przejmowali się tą opinią innych, nie? A co ludzie powiedzą? A co ludzie powiedzą, że nagle zaczniesz coś innego robić? Albo że ty wchodzisz do lodu, nie? Niektórzy powiedzą, no zwariował, a niektórzy powiedzą, kurczę, wow, fajne, mogę się tym zainteresować. Więc nie przejmowaliby się tak tą opinią innych i po prostu szli za swoimi marzeniami, za tym, co mają w sercu, szukaliby innych rzeczy i możliwości, które mogłyby dać im tak naprawdę inne życie. I też mówili, że bardziej by dbali o swoje zdrowie, no bo kiedy pędzimy, pędzimy i pędzimy po prostu w pogoni za tą pracą, za tymi pieniędzmi, za tą karierą, tak naprawdę bardzo często zapominamy o tym swoim zdrowiu i o tych takich malutkich, drobnych rzeczach, które tak naprawdę budują nasze życie. No bo te rutyny, które ty masz i dzięki ja poznałam też te rutyny twoje, ja miałam swoje, ale poznałam jeszcze twoje, no to one zaczęły zmieniać mnie, tak samo jak moje rutyny zaczęły zmieniać ciebie.
Tak, a ja bym jeszcze dodał, że zawsze się żałuję tego, czego się nie zrobiło jeszcze, nie?
Tak, dokładnie, masz rację. I tam też było tak, masz rację, tam było tak, że nie spróbowałem.
Że nie spróbowałem chociaż, nie? Że nie sprawdziłem.
Mhm. Tak, że nie sprawdziłem.
Tylko tak się trzymałem kurczowo tych swoich przekonań.
Mhm. Mhm.
No nie wiem, jaki można by tu najprostszy przykład podać. O tej szynce było, nie? Dlaczego, ty to ładnie umiesz opowiadać, nie?
Tak.
Dlaczego mama...
Aha, no potrzymaj, to ja muszę to pokazać, słuchajcie, bo tam było takie, nie wiem, czy słyszeliście tą historię, że kiedyś tam znajomi przyszli do pewnej rodziny, no i jedzą taką szynkę i mówią, no jaka ta szynka pyszna, nie?
No.
Jakby, no co wy tu robicie z tą szynką, że ona taka pyszna? Bo mówi, ja nigdy takiej nie jadłam, a to moja mama robiła. A mówi, a dlaczego ona ma takie boki ścięte, ta szynka? Nie wiem, zapytam mojej mamy. No i ta pani dzwoni do swojej mamy i mówi, słuchaj mamo, no bo tutaj u mnie są goście, mówią, że ta szynka, którą ty robisz, ja robię tak samo z twojego przepisu, ale dlaczego te boki ścięte są? Ona mówi, no kurczę, wiesz co, nie wiem, bo moja mama to robiła, nie? On mówi, no to zadzwoń do babci i zapytaj. No i ta dzwoni do babci, pyta i mówi, babciu, Znaczy ta mama mówi, mamo, czemu, bo wnuczka twoja się pyta, czemu te boki są ścięte w tej szynce. Ona mówi, no kurczę, wiesz co, bo moja mama, czyli prababcia, jak robiła tą szynkę, to po prostu nie mieli takiego wielkiego garnka, więc musieli obcinać po prostu te końce i wsadzali to do takiego rondla i po prostu tak gotowali.
Tak gotowali szynkę.
Nie? Więc zobaczcie, z pokolenia na pokolenie my mamy pewne schematy narzucone przez rodzinę, przez społeczeństwo, przez środowisko, w którym się wychowujemy i tak naprawdę nie wiemy, że jest coś innego. I my będziemy chcieli tutaj Wam bardzo mocno szerzyć też takie troszeczkę inne rzeczy, dlatego że my sami poznajemy fantastycznych ludzi, mamy fantastycznych mentorów i chcemy się dzielić tym, co możemy przekazać Wam. I Wy tak naprawdę podejmujecie decyzję, czy Wy chcecie coś od życia, czy nie chcecie, czy jest Wam dobrze, czy to jest miejsce, w którym czujecie się bezpiecznie, komfortowo, czy jakby jednak no, coś Was boli i coś Was trapi.
Tak, no bo najwspanialszą chyba rzeczą, do której każdy dąży, przynajmniej tak jak rozmawiam ze swoimi znajomymi, czy z ludźmi, których napotkam, jest to, żeby sobie gdzieś tam z boku wyrobić taki dodatkowy dochód, który da możliwość takiego większego bezpieczeństwa, większej stabilności, żeby się w końcu uwolnić od tej pracy, nie? Tak ludzie mówią, nie?
Ale poczekaj, można się w końcu uwolnić od pracy? <laughs> No bo wiesz, dla ludzi to jest jak w końcu uwolnić się od pracy? No jest coś takiego? Powiedz mi. Znaczy ja wiem, ale no, jak ktoś ogląda nas i powie, jak można się uwolnić od pracy? Przecież muszę płacić rachunki, muszę no, zapłacić za prąd.
No jasne, no ale chociażby na przykładzie nieruchomości, tak? Ludzie dążą do tego, żeby posiadać kilka nieruchomości, żeby one dawały w pewien sposób dochód pasywny, żeby te pieniądze po prostu same siebie napędzały i same dla nas po prostu pracowały i przychodziły na konto regularnie w miesiąc w miesiąc, nie?
Mhm.
No ale jak tak sobie spojrzymy na te nasze budżety domowe, które każdy jakieś ma, czy to są większe, czy mniejsze, nieważne, jest jakiś X, nie? No to powiedzmy, że te 70% tego X zawsze idzie na takie najpotrzebniejsze potrzeby, które musimy wydawać, czyli tam dom, nie? Co ty teraz?
Bo chciałam powiedzieć, że ty powiedziałeś o tych nieruchomościach, ale tak naprawdę nie każdego stać na to, żeby kupić te nieruchomości, żeby można mieć ten dodatkowy dochód, nie?
No. No nie każdego stać.
No. I teraz weź kup nieruchomość i jakby podnajmuj ją i wtedy musisz co miesiąc te pieniążki. Wtedy możesz się uwolnić od tej pracy, ale dalej jakby musisz zarządzać tą nieruchomością, dalej musisz opiekować się tą nieruchomością, ale najpierw musisz mieć kapitał na tą nieruchomość.
Tak.
No to jak uwolnić się od tej pracy?
Nie wiem, którędy ty teraz idziesz, nie?
Idę.
Bo...
No bo ty powiedziałeś o tych nieruchomościach, więc chciałam właśnie powiedzieć, że to nie jest takie proste, nie z tymi nieruchomościami. A dzisiaj jest taki boom w Polsce, że kupmy nieruchomości, no jakby te szkolenia na temat nieruchomości i tak dalej, ale są przecież inne drogi, tylko ludzie o tym nie wiedzą.
No dokładnie.
I o tym właśnie mówimy w każdy poniedziałek o 20.
Tak.
Tak?
Mhm.
<laughs> Dokładnie, bo ludzie nie wiedzą o pewnych rzeczach, a my sami się dowiedzieliśmy, ja się dowiedziałam od Bartosza.
<laughs> Jakby chciałem iść w pewnym kierunku, wiesz, miałem jakiś tok myślenia, ale no widzę, że chyba nieodpowiedni, nie?
Dobra.
No spokojnie.
Słuchajcie, jesteśmy na live, więc jakby nie możemy udawać pewnych rzeczy.
Tak.
Ja myślę, że tak, uczymy się, ale ja myślę, że najlepiej, kiedy przyjdziecie i o 20 sprawdzicie to sami, dlatego że tutaj też chcemy Was zaciekawić pewnymi tematami, żebyście sami sprawdzili i też sprawdzili nas i sprawdzili inne osoby, z którymi my współpracujemy.
Uczymy się.
I chyba to jest najlepsza droga.
Tak, jak będziemy robić takie spotkania razem, to musimy sobie robić jakiś piękny skrypt, bo tak trochę
Na spontanie to nie jest dobre?
nie jest dobre.
Nie? No dobra, a porozmawiajmy jeszcze o tym, no bo cały czas mówisz o tym czasie, że ten czas, że ludzie żałują pewnych rzeczy, a ty myślisz, że warto na przykład poświęcić teraz pół roku, rok, 2 lata takiej intensywnej pracy, żeby potem mieć jakby taki spokój i wolność?
No jasne, no tylko musimy najpierw złapać możliwość, która by to dawała, nie?
Mhm.
No bo jeśli cały czas będziemy robić to samo, co robimy do tej pory, czyli brnąć w tą pracę lub w nasz biznes, który daje jakieś rezultaty i dochodzimy do jakiejś ściany, która jest nie do przeskoczenia, no to żeby móc troszeczkę swojego czasu zintensyfikować w innym kierunku, to należałoby poznać i samemu sprawdzić pewne możliwości, które są na rynku, których ta nauka do dnia dzisiejszego, którą czerpiemy od środowiska, czy od systemu, czy od ludzi, których znamy, no nie dała nam tych rezultatów. Nie?
Mhm.
A istnieją możliwości na rynku, istnieją ludzie, którzy mają te większe możliwości i mają już ten czas, pieniądze i spokój przyszłości.
Mhm.
Nie? I nie musieli inwestować dużych pieniędzy w nieruchomości, tak jak wcześniej o tym mówiliśmy, tylko no zrobili pewne rzeczy troszeczkę inaczej niż większość osób, a to są cały czas rzeczy, które robimy na co dzień i każdy je robi i każdy je będzie robił do końca życia.
Niż większość. Mhm.
I nauczyli się korzystać ze swoich pieniędzy troszeczkę w inny sposób. Nie?
I z internetu.
I z internetu, tak. I spowodowali to, co teraz jest takim fajnym, zauważyłem, hasłem marketingowym, że to pieniądze pracują na nas, a nie my na pieniądze.
O.
Nie? Coraz więcej firm, chociażby inwestycyjnych, które proponują korzystania z różnego rodzaju aplikacji inwestycyjnych. Właśnie korzystasz z tego hasła w tej chwili, że to pieniądze zaczynają pracować na nas, a nie my na pieniądze.
Mhm.
Tylko tam to jest obarczone pewnym ryzykiem, tak? Jeśli nie znamy się na danym aktywie, na giełdzie czy w inwestycjach, no to może być po prostu różnie, nie? No, co najważniejsze, poznać temat, zgłębić wiedzę, dowiedzieć się jak i samemu zdecydować, nie?
Mhm. A powiedz mi, Bartosz, bo ja chcę wrócić do tego czasu, no bo właśnie związane z tą pracą. Bo zobacz, czas i tak minie.
Mhm.
Przed chwilą były święta Bożego Narodzenia, pamiętasz?
Mhm.
A dzisiaj mamy święta wielkanocne.
No i cały czas ten czas leci i to coraz szybciej ten czas nam ucieka, nie?
Tak, im jesteśmy starsi, tym w pewnym wieku jakby ten czas szybciej biegnie.
Mam wrażenie.
I pytanie jest do Ciebie, ja mam dzisiaj do Ciebie pytanie, co Ty zrobisz przez kolejne pół roku swojego życia? Dokąd, jeżeli dzisiaj nic nie zmienisz i dzisiaj, czy to w sferze finansów, czy w sferze rodziny, relacji, czy w sferze zdrowotnej, to dokąd Cię zaprowadzi to, co dzisiaj robisz i to, co dzisiaj masz, w jakie miejsce Cię zaprowadzi za pół roku, za 2 lata, gdzie będziesz, jakby, jeżeli dzisiaj nic się nie wydarzy. No bo czas i tak minie. Czas to jest największa waluta, jaką mamy.
Dobra, ja bym wrócił do tych pieniędzy, których mamy w portfelu, nie? Które pewne są. No jeśli niczego nie zmienimy, to jakby cały czas musimy zamieniać coraz więcej swojego czasu na te pieniądze, które po prostu przychodzą na nasze konta regularnie, nie?
Tak. Mhm.
Ale jeśli porównalibyśmy ostatnie pół roku, jeśli chodzi o cenę chociażby w najzwyklejszych sklepach, do których wszyscy po prostu chodzą, no to my z miesiąca na miesiąc na te same artykuły zaczynamy wydawać więcej pieniędzy, nie? Te same zakupy, teraz strzelam, pół roku temu były o 50 zł tańsze niż w tej chwili, nie? Czyli tak naprawdę te pieniądze, które mamy w naszym portfelu, one z dnia na dzień tracą swoją wartość, nie? My musimy więcej wydać na te same produkty i musimy krok po kroku chodzić do takiego <laughs> fryzjera finansowego, nie?
Na te same produkty. Mhm.
I zmniejszać no, jakość jakby naszego życia, nie?
Mhm.
Ponieważ wszystko staje się droższe i naprawdę nie widać ku temu żadnych zmian. Także no, jest szansa wziąć kolejnego etatu, nie?
Ale nie ma czasu wtedy w ogóle.
No ale nie ma na to czasu, nie? No dlatego polecamy serdecznie, żeby też może, no bo z czego nauczyliśmy się w życiu tego, co wiemy dzisiaj, nie? No chodziliśmy do szkoły i pozwalały nam na to książki.
<laughs> Poświęciliśmy na to czas, żeby się nauczyć.
Tak jest. Tak jest. Później edukacja w tych szkołach wyższych i następnie doświadczenie, jeśli chodzi o pracę, nie?
No ale cały czas korzystaliśmy z jakiegoś rodzaju po prostu edukacji, nie? Czy to w szkole, czy to później w pracy, czy chociażby jeśli chcielibyśmy się nauczyć jakiegoś nowego zawodu, czy uczyliśmy się swojego zawodu, no to też potrzebowaliśmy czasu, żeby uczestniczyć w jakiegoś rodzaju warsztatach, tak?
Czas. Mhm. Praktyki, warsztaty, tak, no to też bardzo ważne jest, nie?
Dokładnie. No to warto by było może zerknąć troszeczkę na ten rynek, skorzystać z tej wiedzy, która jest dostępna na bazie literatury bądź ludzi, którzy osiągnęli już dane rezultaty, którzy chcą się jasno dzielić tym po prostu,
Cześć, Beatko.
co zdobyli, żeby wykreować sobie zdecydowanie lepsze rezultaty niż do tej pory, a może inne rezultaty. Nie?
Tak, ja dzisiaj słyszałam, bo byliśmy na siłowni, słuchajcie, rano, bo musieliśmy serniki spalić. <laughs>
Wczoraj był spalony.
Ale dzisiaj też, bo to dzisiaj słyszałam, fajne nagranie słuchałam i że mamy takie powiedzenie, że trzeba pracować ciężko. No i to jest jakby prawda, żeby pracować, żeby coś osiągnąć w życiu, trzeba poświęcić na to czas. Trzeba poświęcić pewne rzeczy, odmówić sobie pewnych rzeczy, żeby mieć coś innego, coś lepszego. Ludzie nie chcą tego robić. Tak jak wczoraj byliśmy nad rzeką, to widzieliśmy, jak ludzie sobie grillują, jak już od godziny tam 12 piją sobie po prostu i wiecie, no imprezują i jakby to jest okej. No,
Okej, ale 90% to byli nasi zachodni sąsiedzi. Nie my.
zachodni, wschodni i w ogóle jakby, no ale ogólnie jakby ludzie sobie tam robią pewne rzeczy. I teraz bardzo fajną rzecz słyszałam, że trzeba pracować ciężko właśnie, żeby mieć coś innego. Tak, przez jakiś czas na pewno, ale czy jakby mieć taką możliwość, żeby pracować 2 godziny dziennie zamiast 8 i mieć takie same rezultaty, to czy to nie byłoby fajne? Zobacz. I ten czas, który my poświęcamy, wymieniając ten czas swój, chodząc do pracy dla kogoś, nie? Dla naszego pracodawcy i spełniając jego marzenia, jego cele, gdybyśmy robili 2 godziny coś dla siebie, co przyniosłoby nam za jakiś czas takie same rezultaty, jak chodzimy do tej pracy, to czy nie byłoby to fajne? Słucham Cię, to fajne, nie? 2 godziny dziennie. I takie same rezultaty jak na pracę przez 8 godzin.
Mhm.
Dobre, nie?
Mhm.
Wiem. <laughs> Dlatego to robimy. <laughs> Chciałbyś jeszcze coś powiedzieć?
Nie.
Nie?
Nie.
Dobrze, kochani. Także my życzymy Wam dobrych przemyśleń. Życzymy Wam tego, żebyście mieli odwagę Do poznawania nowych rzeczy, bo czas i tak minie, i tak minie. Jeżeli dzisiaj czegoś nie zrobicie, to ten czas i tak minie. Ja mam jeszcze tylko taką krótką historię. Bo rozmawia Marek z Michałem i Marek mówi do Michała, słuchaj, wiesz co, bo ja to tak pomyślałem, że ja zrobię sobie doktorat. On mówi, no co ty, Marek, zwariowałeś doktorat? No gdzie teraz ty będziesz doktorat robił? A on mówi, no a czemu nie, nie? Czemu mam nie robić? On mówi, no gdzie teraz, Marek, doktorat? No ty zwariowałeś. No a on mówi, a czemu, Michał, mam nie robić teraz doktoratu? On mówi, no Marek, no przecież ty masz 60 lat. No jak ty teraz będziesz robił doktorat? Przecież jak ty go skończysz, to będziesz miał 63. A Marek mówi tak, no ale jak go nie skończę, to nie będę miał 63? Rozumiemy? Czyli ten czas tak i tak minie. Przez te pół roku, rok czy 2 lata może się w Twoim życiu bardzo wiele wydarzyć, a może się naprawdę zmienić bardzo dużo. Słuchajcie, czasami jeden dzień zmienia wiele, czasami właśnie jedno spotkanie z kimś, jedno słowo, jedna książka. Czasami spóźnimy się, nie wiem, na samolot, na pociąg i to zmienia całe nasze życie, bo poznajemy kogoś, kto w naszym życiu zmienia bardzo wiele, pokazuje nam pewne możliwości albo doprowadza nas do innych ludzi. Więc ten czas, który mamy, warto go wykorzystać. I tak samo dzisiaj macie czas na to, żeby wykorzystać to, żeby spędzić go z rodziną, żeby przemyśleć sobie pewne rzeczy. Zapraszamy Was na 20 na spotkanie, żebyście zobaczyli inne rzeczy, które mogą Wam przynieść inne rezultaty. Bartoszu?
Dziękuję uprzejmie.
Tak? Proszę bardzo.
Bardzo proszę.
<laughs> Słuchajcie, dziękujemy Wam bardzo.
I zdrówko.
Zapraszamy w poniedziałek o 10 i zapraszamy dzisiaj o godzinie 20. Do zobaczenia. Czekaj, muszę włączyć.
Dobrze.